trzydziestego sierpnia, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. W minioną niedzielę w Bełchatowie uczczono czterdziestą pierwszą rocznicę powstania Solidarności. Pod tablicą pamiątkową mieszczącą się na ścianie kościoła przy ulicy Kościuszki delegacje złożyły kwiaty. W tym roku mija czterdzieści jeden lat od podpisania porozumień sierpniowych i powstania Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność. Miejskie obchody tradycyjnie zorganizowano w parafii Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Bełchatowie. Miejsce uroczystości nie było przypadkowe. Na jednej ze ścian kościoła znajduje się bowiem tablica poświęcona ruchowi związkowemu, który wystąpił w obronie prawdy i godności człowieka.
Po raz czterdziesty pierwszy spotykamy się, znaczy w Polsce obchodzimy rocznicę czterdziestą pierwszą powstania Solidarności. Ja zawsze przy takich okazjach mówię i trzeba pamiętać, jest to po części takie święto, uroczystość radosna, ale też refleksyjna. Trzeba pamiętać, że przed osiemdziesiątym rokiem był rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty, był pięćdziesiąty szósty czerwiec, Poznań siedemdziesiąty szósty, w końcu osiemdziesiąty, ale czterdzieści jeden lat temu, bo również trzeba wspomnieć, w Gdańsku spisano, jak Państwo wiecie, dwadzieścia jeden postulatów. Proszę sobie zadać trud i po raz kolejny zajrzeć do tych postulatów, bo trzeba powiedzieć, że po czterdziestu jeden latach część z nich, niektóre są aktualne ponownie, a część aktualne są nadal. To, czy jest potrzebna, to nie jest miejsce i czas na takie przemowy. Państwa tutaj, szczególnie w Bełchatowie, również czeka w przyszłości pewien etap. Mówimy tam o węglu, energii i tak dalej, i tak dalej. Natomiast chcę powiedzieć, żeby długo tutaj nie opowiadać, nie zajmować czasu. Szanowni Państwo, sierpień dla Polski jest szczególnym miesiącem. Solidarność w kalendarzu ma całkiem super towarzystwo, jeśli chodzi o uroczystości sierpniowe. Niedawno żeśmy obchodzili piętnastego sierpnia Wniebowzięcie Najświętszej Marii Panny, to jest Dzień Wojska Polskiego. Również w sierpniu była zwycięska bitwa o Warszawę w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Powstawała Solidarność, ale też trzeba pamiętać o Powstaniu Warszawskim.
Nie każdy zdaje sobie sprawę, albo nie chce być może dopuszczać, albo nie ma takiej okazji o tym, jakie znaczenie, ja nie chcę odpowiadać za warszawiaków i tak dalej, ale jakie znaczenie miało powstanie warszawskie dla struktury polskiej, dla mapy polskiej, ale też dla pokoleń, których, które wychowywały się, powiedzmy, w honorze i blasku powstańców warszawskich. To również przyczyniło się i było to możliwe po tych próbach, których wymieniłem, pięćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt sześć, możliwy był rok osiemdziesiąty. To, czy jest potrzebna, już mówiłem o tych, o tych postulatach, to najlepiej odpowiedzieć sobie odnośnie przełożenia życia. Na co dzień w zakładach pracy mnie może nie wypada oceniać Solidarności i siebie, a jak jest z tą realizacją, mówiłem, czy będzie potrzebna, to Państwo również tu macie przed sobą, jeśli chodzi o kopalnie, elektrownie i parę rzeczy z tego ładu, nad którym musi i to robi. Chodzi o Solidarność, oby nie doszło do tragedii. Dziękując Państwu za przybycie, za trud, że znaleźliście Państwo tutaj czas, aby przybyć. Chciałem przede wszystkim podziękować za dotychczasową pracę w służbie Solidarności, życzyć Wam również wytrwałości i sił, bo, bo są potrzebne dla Was, ale i również dla Waszych rodzin. Szczęść Boże, dziękuję.
Pod właśnie tą tablicą związkowcy, przedstawiciele miasta, instytucji, zakładów pracy i stowarzyszeń złożyli kwiaty.
Pani prezydent, pan wiceprezydent, pan przewodniczący Rady Miasta z panią wiceprzewodniczącą. Cieszę się, że są też przedstawiciele spółek miejskich, przedstawiciele elektrowni i przypomniał pan, że są to nasze większe miejsca pracy.
Pan prezes. Serdecznie witamy i cieszymy się z obecności przedstawiciela kopalni, elektrowni, tak, tak, poznaję panią. Są służby mundurowe, Straży Pożarnej, Policji, radni Prawo i Sprawiedliwość, Komenda Straży Miejskiej. I na koniec kolor nadziei, zielony dla leśnictwa. Bóg zapłać za ten szczególny znak pamięci, za kwiaty. Serdecznie zapraszam teraz na mszę świętą.
Następnie uczestnicy uroczystości przeszli do parafialnych ogrodów, gdzie odprawiono mszę świętą w intencji działaczy Solidarności.
Nie,
Już w środę uczniowie wrócą do szkół i będzie to powrót od razu na zajęcia stacjonarne. Rodzice i młodzież zastanawiają się, jak będą wyglądały zajęcia w reżimie sanitarnym. Sanepid przypomina, że opracowano specjalne wytyczne. W zaleceniach między innymi dezynfekcja, dystans, higiena i wietrzenie.
To już jest drugi rok szkolny, który zaczyna się może nie tak bardzo normalnie. Miejmy nadzieję, że w tym roku, ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty drugi, to już będzie taki rok bardziej spokojniejszy i jak młodzież, dzieci wrócą do szkół, dzieci do przedszkoli również, no to te zajęcia w trybie stacjonarnym zagoszczą na dłużej albo <laughs> w ogóle do końca roku szkolnego. Ale żeby tak też się stało, no to my musimy nad tym trochę też popracować. To zależy też od nas. Mówię tutaj od nas, mając na myśli zarówno rodziców, nauczycieli, jak i same dzieci, no i również młodzież. Bo pandemia jest, nie została odwołana, reżim sanitarny, jak pani redaktor wspomniała, będzie nas obowiązywał. W związku z tym musimy się adekwatnie do tej sytuacji też zachowywać. Wakacje się kończą, dzieci wracają, więc musimy je jakoś przygotować. Musimy je, szczególnie chodzi mi tutaj o te dzieci najmłodsze, które po raz pierwszy przekroczą próg szkoły, żeby nie były zdziwione tym, że tutaj pani wychowawczyni powie, że w tym momencie trzeba założyć maseczkę, że powiedzmy musimy częściej myć ręce, że są tutaj te dozowniki, które emitują płyny do dezynfekcji. Oczywiście jeśli chodzi o te najmłodsze dzieci, to tego to nie dotyczy, bo wystarczy woda z mydłem. No niemniej jednak musimy na to te dzieci uczulić, żeby nie był taki szok, bo dla dziecka, które po raz pierwszy w ogóle przekracza próg szkoły, to już jest coś innego, prawda, wychodzi ze swojego takiego środowiska, czy po raz pierwszy idzie do przedszkola, więc to jest zupełnie już inny, inna bajka, że tak powiem. A tymczasem jeszcze ten reżim sanitarny, ta sytuacja, kiedy powiedzmy nie można nawet tego ukochanego misia ze sobą zabrać do przedszkola, bo raczej tutaj wskazane jest, żeby te zabawki domowe zostały, a żeby dzieci nie, nie przynosiły do, do placówki. Przede wszystkim zwróćmy uwagę tutaj na te częste mycie rąk. Nauczmy dzieci, my ciągle o tym powtarzamy i mówimy, one jak są w szkole, żeby korzystały z łazienek, żeby te ręce prawidłowo myły, używały prawidłowo mydła, żeby to nie było tylko opłukanie, ale mycie rąk. Poza tym prawidłowe, że tak powiem, kichanie, no może to zabrzmi śmiesznie, ale żeby to nie rozpylać, jeżeli już się kichnie, tylko żeby po prostu kichać tak, jak to jest rekomendowane w łokieć. Wyposażmy dzieci w maseczki, żeby dzieci miały i to nawet nie jedną maseczkę, bo ona po prostu może być i zaśliniona i trochę Zanieczyszczona wydzieliną z nosa. Więc żeby nauczyć dziecko, żeby ono po prostu korzystało z tej nowej, czystej maseczki. Chusteczki higieniczne. Poza tym no, sale, które muszą być wietrzone. Tutaj dezynfekcja, ale to już oczywiście wszystko należy do personelu szkoły. Każdy dyrektor wie, jakie są w tej chwili wytyczne i każda szkoła na pewno już jest przygotowana. Nasze tutaj służby, że tak powiem, skontrolowały stan naszych szkół przed rozpoczęciem roku szkolnego. No i możemy stwierdzić, że są dobrze przygotowani państwo. Mają również zasoby tych środków ochrony osobistej w postaci rękawiczek jednorazowych, maseczek, płynów do dezynfekcji. One będą też stopniowo dowożone do szkół, bo tak jak wiemy tutaj z ministerstwa będą takie stacje, które będą też do mierzenia temperatury. Zresztą szkoły mają te termometry bezdotykowe. No apel jest też taki do rodziców, żeby nie przyprowadzać dziecka, które powiedzmy jest niewyraźne, które źle się czuje, które no, ma jakieś objawy przeziębienia. No, teraz pogoda jest taka, jak widzimy, już właściwie zaczęła się jesień, yy, więc musimy bardziej zwracać uwagę też na to, w jaki sposób yy, nasz organizm będzie reagował na, na tą pogodę, prawda? Musimy się odpowiednio ubrać, zwrócić uwagę na to, jak to dziecko wychodzi do szkoły, jak ma wyposażony plecak, co w tym plecaku jest. Pamiętajmy o tym, żeby dziecku dać wodę do picia, uczulić je na to, że jeżeli mu dajemy owoce czy kanapkę, to nie dlatego nie podzieli się z koleżanką, że jest skąpcem, tylko po prostu dlatego, że to są względy higieniczne, że każde dziecko spożywa swoją kanapkę, swój owoc, swoje warzywo, prawda? Możemy się podzielić cukierkami, chociaż tutaj polemizowałabym, bo nie są zbyt zdrowe, no ale też nie bądźmy aż tak bardzo restrykcyjni. No i tak jak powiedziałam, no, personel szkolny musi pamiętać o tym, żeby były te sale wietrzone dość często. My też wietrzmy swoje mieszkania w miarę możliwości, prawda? Dystans. No jeżeli odprowadzamy dzieci, to nie tłoczmy się w tych szatniach, żeby jeden obok drugiego. Starajmy się zachować w miarę możliwości ten dystans, prawda? Też zakładajmy maseczki, bo jako rodzice, opiekunowie, dziadkowie przychodzący do szkoły po, po dzieci czy odprowadzający, musimy te maseczki mieć, bo tu jest ta przestrzeń publiczna, prawda? Więc musimy pamiętać o tym. Jeżeli chodzi o noszenie maseczek, na pewno dzieci nie będą w maseczkach w klasie, bo jest to bardzo niewygodne, bardziej by to rozpraszało. No ale jeżeli dyrektor szkoły zaleci, że powiedzmy, jeżeli jest przemieszczanie czy do stołówki szkolnej, czy powiedzmy do innej sali lekcyjnej, no to oczywiście te maseczki być może trzeba będzie założyć. To też wszystko zależy od struktury szkoły, czy to jest większa szkoła, czy to jest szkoła mniejsza, jaki jest personel pedagogiczny, jaka ilość jest personelu pomocniczego, no bo na to wszystko Trzeba będzie zwrócić też uwagę, ale mówię, to już jest w gestii dyrekcji szkoły. Jeśli chodzi o młodzież starszą, no to tutaj miałam możliwość zaobserwowania, że bardzo nonszalancko podchodzą do tematu sprawy covidowej, bo są młodzi. No i młodość ma to do siebie, że tak lekko wszystko traktuje, ale no, <laughs> moi drodzy, zwróćcie uwagę, że w waszym otoczeniu są też osoby starsze, są wasi dziadkowie, są starsze osoby, które nie mają takiej odporności i że ta maseczka naprawdę nikomu nie uchybi, a być może uratuje komuś zdrowie.
Ministerstwo Zdrowia poinformowało, że w ciągu minionej doby w powiecie bełchatowskim jedna osoba otrzymała pozytywny wynik testu na koronawirusa. Liczba osób objętych kwarantanną wynosi sto dwadzieścia dwie, natomiast liczba wykonanych testów trzydzieści cztery, w tym jeden z wynikiem pozytywnym. W województwie łódzkim jest sześć osób zakażonych koronawirusem. Potwierdziły to uzyskane pozytywne wyniki testów laboratoryjnych. Liczba osób objętych kwarantanną wynosi trzy tysiące osiemset trzydzieści jeden, natomiast liczba wykonanych testów tysiąc trzysta osiemdziesiąt sześć, z czego siedem osób otrzymało wynik pozytywny. W całej Polsce natomiast mamy sto pięćdziesiąt jeden nowych i potwierdzonych przypadków zakażenia. Liczba przypadków śmiertelnych zero. W Łódzkiem wypłacono już pięćdziesiąt cztery i pół miliona złotych na wyprawkę szkolną. W powiecie bełchatowskim liczba wypłaconych świadczeń to dziewięć tysięcy czterysta dwadzieścia osiem, co daje kwotę blisko trzech milionów złotych.
W województwie łódzkim Zakład Ubezpieczeń Społecznych wypłacił sto osiemdziesiąt jeden i pół tysiąca świadczeń z programu Dobry Start na kwotę pięćdziesięciu czterech i pół miliona złotych. W samej Łodzi wypłacono czterdzieści jeden tysięcy świadczeń trzysta plus na kwotę dwunastu milionów trzystu tysięcy złotych. Świadczenie z programu Dobry Start na wyprawkę szkolną przysługuje w wysokości trzystu złotych raz w roku, bez względu na dochód rodziny. Przysługuje na dziecko uczące się w szkole aż do ukończenia przez nie dwudziestego roku życia lub dwudziestu czterech lat w przypadku dzieci z niepełnosprawnościami. Od tego roku wnioski o świadczenie trzysta plus obsługuje Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Wnioski można składać najpóźniej do trzydziestego listopada, wyłącznie w formie elektronicznej. Wypłata świadczenia nastąpi w ciągu dwóch miesięcy od dnia złożenia wniosku. Wnioski złożone jeszcze w sierpniu powinny zostać zrealizowane do końca września. Wnioski można składać za pomocą platformy usług elektronicznych P U E Z U S, bankowości elektronicznej lub portalu Empatia. Ze wszystkich tych kanałów może jednak skorzystać jedynie rodzic, natomiast osoba, która sprawuje pieczę nad dzieckiem, opiekun prawny lub faktyczny, osoba ucząca się, która się usamodzielniła, czy też dyrektor placówki opiekuńczo-wychowawczej lub opiekuńczo-terapeutycznej. Wniosek o trzysta plus może złożyć tylko za pomocą platformy P U E Z U S. Na P U E Z U S także osoby wnioskujące, również te, które wnioskowały przez bankowość elektroniczną lub portal Empatia, znajdą wszystkie informacje na temat obsługi tego wniosku oraz korespondencję z nim związaną. Świadczenie trzysta plus wypłacane będzie tylko w formie bezgotówkowej na numer rachunku bankowego. Rodzice, którzy nie posiadają konta w banku, będą musieli je założyć i to samo dotyczy osób, które posiadają przedpłacowe karty z mopsu czy gopsu, bowiem numery tych kart nie mogą być podawane jako numer rachunku bankowego. Osoby, które nie radzą sobie z elektroniczną formą składania wniosku, mogą liczyć na pomoc pracowników Z U S przy ich składaniu, zarówno na salach obsługi klientów w placówkach Z U S, ale także w wybranych placówkach Poczty Polskiej, urzędach gmin oraz placówkach K R U S. Informacje na temat czasu i miejsca dyżurów dostępne są na stronie zus kropka p l w zakładce Dobry Start. Dostępna jest też infolinia pod numerem dwadzieścia dwa dwieście dziewięćdziesiąt dwadzieścia dwa zero dwa, czynna od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do piętnastej. Pracownicy, którzy pomagają w wysyłaniu wniosków o trzysta plus, zauważyli, że osoby wnioskujące często nie mają przy sobie numeru rachunku, który należy podać we wniosku, nie mają też założonej poczty elektronicznej, a we wniosku należy podać, podać adres mailowy. Problemem czasem bywa również podanie nazwy szkoły, do której uczęszcza lub będzie uczęszczało dziecko. Tymczasem wszystkie te dane są niezbędne i bez nich nie można prawidłowo wysłać wniosku. Zanim więc zaczniemy wypełniać wniosek, czy to w zaciszu domowym, przy komputerze, czy też z pomocą pracownika Z U S na sali obsługi klientów, warto zebrać wcześniej wszystkie te dane, łącznie z nazwą szkoły, jej adresem i kodem pocztowym, żeby samo składanie wniosku przebiegło już szybko i sprawnie.
To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.